Cześć, witajcie. Dzisiaj polecimy na ostro z odkurzaczem firmy MPM. Odkurzacz Bora, model MOD-07 z filtrem wodnym. Najpierw posłużę się krótkim opisem budowy, charakterystyki oraz przedstawię jego parametry techniczne. Jest to dosyć prosty odkurzacz o bardzo wysokiej mocy, bo aż 2400 W. Pokażę, jak on się zachowuje w takim prostym, spokojnym odkurzaniu, a następnie przejdę do pomieszczenia, gdzie trwa budowa, remont pomieszczenia. Zobaczymy, jak się sprawdzi ten sprzęt prezentowany w momencie, kiedy jest dużo gładzi tynkowej, gładzi szpachlowej, kiedy po prostu on będzie musiał pokonać te nieczystości. Zobaczymy, jak się spisze, jaka będzie jego skuteczność. Zapraszam do oglądania. Pozwólcie, że będę się streszczał, bo można mówić i mówić. Ja posłużę się krótkim opisem tych wszystkich elementów, które posiada ten odkurzacz. Natomiast dalej zobaczymy, jak on wyjdzie w testach praktycznych, co sami zobaczycie. Pozwoliłem sobie rozebrać odkurzacz w taki sposób, żeby wszystkie elementy i części były od razu widoczne. Po wypakowaniu odkurzacza z kartonu od razu wita nas instrukcja obsługi, w której są zawarte podstawowe informacje i dane techniczne odkurzacza oraz pokazany jest montaż i składanie tych części w całość i opis dokładny jest zawarty w tej instrukcji. Oczywiście instrukcja występuje w języku polskim i w języku angielskim. Ten element to jest zbiornik na wodę i nieczystości, który będziemy odkurzać. Tu jest kreska czerwona, do której wlewamy wodę. To z jednej i z drugiej strony. Kreska umożliwi nam dolanie jej do poziomu właściwego. Jest to ssak, który pozwala wbijać brud nieczystości w wodę. Tam była taka charakterystyczna uszczelka, właśnie ta czarna wokół, na którą trzeba uwagę zwrócić, żeby nie wylać jej na przykład do ubikacji podczas wylewania nieczystości. Ona potrafi wypaść, dlatego warto ją przypilnować, żeby nam się takie coś nie zdarzyło. Montujemy to do elementu kosza i następnie ssawkę górną, którą też nakładamy na korpus. Całość przykrywamy pojemnikiem plastikowym, tym przeźroczystym, i to jest cała operacja. On przy sile podciśnienia zostaje dossany przy pomocy siły ssania i on nam się nie otworzy, nie wyleje, uszczelni całość i to jest wystarczające, żeby nic nam się nie wylało. Rura teleskopowa jest skonstruowana w taki sposób, że można ją dowolnie regulować według własnego uznania i potrzeb. Te dwie końcówki, które są na końcu widoczne, to są dystanse, które nie występują w komplecie. Ja zakupiłem, żeby można było dołączać dodatkowe końcówki według własnych potrzeb.
W komplecie jest turboszczotka, która pomaga nam w odkurzaniu dywanów, ponieważ posiada wałek ruchomy, obrotowy, który bardzo skutecznie usuwa nieczystości z dywanu oraz nitki, włosy i tym podobne. Nalewamy wody do granicy, którą już omawiałem, czyli tej kreski czerwonej. Większa ilość wody spowoduje nam, że możemy zalać silnik i tak oto właśnie odkurzacz gotowy jest do sprzątania, odkurzania i testów, które będziemy wkrótce przeprowadzać. Zostaje tylko podłączyć wtyczkę do gniazdka 220 V, włączyć start. Zaczynamy sprzątanie cykliczne raz przy razie. Zobaczymy, jaki będzie efekt w zbiorniku wody z nieczystościami. Jak widać, na wałku zakręciły się włosy. Jest oczywiście ich mało, bo nie mam psa w domu. Może kiedyś <laughs> będzie, to będzie włosów więcej. Natomiast włosy te można usunąć poprzez przecięcie nożyczkami, także to idzie wszystko wyczyścić. To jest ssawka, która posłuży nam do wyczyszczenia na przykład kamienia, miejsc niedostępnych. Pozwólcie, że nie będę czyścił kominka, bo nie chcę zajmować czasu, ale naprawdę siła ssania, uwierzcie mi, jest dosyć duża. Ciągnie bardzo mocno, wciąga wszystko, także jest, czyli wciągnie nam wszystkie pył nieczystości, które będą przyłożone do końcówki ssącej tego odkurzacza. Wyposażony jest ten odkurzacz w filtr typu HEPA, filtr, który wyłapuje nam wszystkie nieczystości, takie, które nie zdążyły się wbić lub połączyć z wodą.
On jak gdyby ochrania nas przed dodatkowym pyłem podczas odkurzania i tu jest taka zaleta jego. Uważam, że zaletą jest na pewno fakt, że możemy ten filtr zdemontować w bardzo prosty sposób, który zaprezentuję, i można go umyć pod bieżącą wodą, co zaoszczędzi nam trochę pieniążków w budżecie domowym, ponieważ ten filtr nie jest tani, natomiast i można go spłukać wodą i użyć go ponownie w dalszym odkurzaniu. W prezencie producent dostarcza torbę na akcesoria. To jest ta właśnie niebieska torba, która jest załączona do kompletu razem z odkurzaczem. Po skończonym odkurzaniu zostaje nam jeszcze jedna czynność do wykonania. Niezbyt przyjemna, ale to się wykonuje na koniec odkurzania. Należy zdemontować ten dekiel okrągły i zdjąć pojemnik. Następnie ściągamy te dwa elementy zielone z tego pojemnika i nieczystości wylewamy do zlewu, kanału bądź toalety. Oczywiście zwracam uwagę, jak już mówiłem wcześniej, żeby nie wylać tej czarnej uszczelki, która jest pod tą zieloną częścią. O, w tym miejscu właśnie jest ta uszczelka i na nią zwracać należy szczególną uwagę, żeby jej nie wylać do ubikacji na przykład. Zostaje nam jeszcze ostatnia czynność, czyli umycie tego pojemnika i tych elementów pod bieżącą wodą w taki sposób, żeby usunąć wszystkie zanieczyszczenia, które się tam zgromadziły. Po tej czynności odkurzacz jest gotowy do dalszego użytku. Oczywiście warto go uprzednio wysuszyć, żeby nie zawilgotniał nam silnik. No i to jest cała operacja z tym oto właśnie odkurzaczem. Koniec zabawy. Idziemy teraz na budowę do pomieszczenia, gdzie jest dużo gładzi tynkowej, pyłu cementowego, dużo pyłu z kredy. Zobaczymy, jak on się sprawdzi w takim pomieszczeniu i jak pozwoli się zachować, czy sprawdzi się. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie jest odkurzacz budowlany, natomiast nie mogłem się oprzeć pokusie, jak on się zachowa właśnie w takich warunkach, że tak powiem, bojowych, trudnych warunkach, szczególnie dla tego odkurzacza. Pomyślałem, że spróbuję tym odkurzaczem zrobić eksperyment. No, akurat mam taką okazję, więc prezentuję. Jak widzimy na wstępie, spisuje się całkiem nieźle, bardzo ładnie odkurza, bardzo duża siła ssania, żadne problemy nie występują. Odkurzacz ładnie sobie radzi z tym wszystkim pyłem budowlanym, aż normalnie nie można w to uwierzyć, ale spójrzcie i zwróćcie uwagę, że w pojemniku, w którym jest woda, zaczyna się robić dużo piany.
Zaczyna wszystko buzować, gotować się, jakby wrzało. Efekt jest taki, że raczej tutaj nie będzie dużo uśmiechu, bo odkurzacz fakt faktem nie jest do takich celów projektowany i tutaj muszę powiedzieć szczerze, że ten odkurzacz na budowie z taką gładzią, jaka tam występuje, zapyleniem budowlanym, po prostu sobie nie radzi. Jak widać, piana jest tak duża, że sięga do górnych części pojemnika. Następnie silnik przepycha ją do filtra HEPA, gdzie zaczyna pryskać to na zewnątrz, czyli odkurzacz chlapie, dławi się pianą i praktycznie trzeba było przestać, nie dało się dalej tego eksperymentu wykonywać, ponieważ odkurzacz nie poradził sobie z takim zanieczyszczeniem. Owszem, jak widać podczas czyszczenia pojemnika zebrał dużo pyłu nieczystości, czyli faktycznie moc ssania jest duża i wciąga wszystkie zanieczyszczenia, natomiast nie jest takie zanieczyszczenie budowlane dla tego odkurzacza. On po prostu sobie z tym nie poradzi i niestety, no cóż, jedynym pocieszeniem, które jeszcze jest, to jest to fakt, że możemy ten filtr HEPA wyjąć i spłukać go wodą, bo zebrał sporo nieczystości w swoich zakamarkach. Jednak ta gładź jest tak potężnie silna, że naprawdę przechodzi obok wody i część jest wchłonięta, a duża część nie wylatuje na zewnątrz. Na szczęście filtr HEPA wyłapuje tą pozostałość i można go właśnie w taki sposób spłukać wodą, co właśnie prezentuję. Ten filtr można wysuszyć i użyć go oczywiście ponownie. Ja za bardzo nie czekałem, bo nie było czasu. Założyłem go tak jak jest, nie było obawy, ponieważ ten filtr jest jakby wydmuchiwany na zewnątrz. On nie zalewa silnika, więc można było zaryzykować wpadając mokry. Natomiast byłem na budowie, więc też się nie martwiłem, że będzie chlapał na boki. Podsumowując, odkurzacz godny polecenia, to znaczy tak, do domu, tylko do domu, do warunków domowych, czyli odkurzanie normalnie, standardowo wszystkich zakamarków z kurzem, z dywanów, z pościeli, z różnych kątów, jak najbardziej polecam. Jest to sprawdzone urządzenie, rzeczywiście bardzo ładnie filtruje zanieczyszczenia. Filtr HEPA wyłapuje wszystkie mikroorganizmy, mikropyłki. Dla alergików polecany i faktycznie spełnia swoje oczekiwania. Natomiast nie eksperymentujcie na budowie, tak jak ja zrobiłem w moim doświadczeniu. Niestety nie jest to odkurzacz, który spełni oczekiwania budowlańców. Nie poradzi sobie, nie jest do tego dedykowany, nie jest w tym kierunku projektowany, więc nie eksperymentujcie, nie niszczcie sprzętu, bo szkoda. Może będę miał okazję przetestować typowy budowlany odkurzacz, to Was poinformuję. No cóż, na tym kończę. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeżeli się film podobał, to łapka w górę. Zapraszam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się, cześć.